Cześć, tu Magda. Pokażę Wam dzisiaj zestawienie zabawek do piasku firmy B toys. Mam wielką łopatę i masę pomysłów na to, jak spędzać czas w piasku, nad wodą, nad jeziorem, czy po prostu w piaskownicy. Oczywiście taki gigantyczny sprzęt przyda się do zrobienia wielkiego, ogromnego zamku, zaangażowania do tego wszystkich członków rodziny i zaprojektowania i wykonania naprawdę solidnej budowli. Firmę B toys wyróżnia to, że ma niezwykły design. Te rzeczy są kolorowe, wykonane z bardzo wysokiej jakości tworzywa i myślę, że projekt, pomysł, kolory na pewno ją wyróżniają. Są też bardzo ergonomiczne, czyli tak wykonane, że wygodnie się ich używa, że mniej się męczy ręka, a prawdziwe cuda można wyczarować. Pokażę Wam teraz kaskadę do piasku i wody. Rzecz, która mi się bardzo, bardzo podoba, no bo jest pełna naprawdę pomysłów. Zobaczcie, ona sobie stoi tutaj z boku i możecie ją wykorzystać, sypiąc tam suchy piasek. Ja mam trochę wody i zobaczcie, co się dzieje. Tu ją sobie zablokuję najpierw. Mamy taki lejek, nalewam tu wody, troszkę może cieknie po kropeleczce, ale jak puszczę mocny strumień, wow! To jest po prostu czad. No więc sami sobie robimy taką, sami możemy sobie zrobić taką elektrownię wodną, naturalną. No i zobaczyć, jak to wszystko będzie funkcjonowało. A ciężarówka, która jest na dole, która ma wielką wywrotę, może tutaj właśnie nabierać kolejne porcje albo wody, albo piasku i przewozić je wprost na budowę. Jest! Bezie się nawet bardzo podoba. No więc suchy, najmniejszy zestaw z wiaderkiem, który wcale nie jest taki mały. No bo zobaczcie, mamy wiaderko, ale jest też wiatraczek, który jest naprawdę niesamowity. Myślę, że spodoba się wszystkim. No super, ty widziałaś kiedyś wiatrak? Chyba nigdy. No, na Bezie robi ogromne wrażenie, myślę, że na Was też zrobi. On sobie będzie stał tutaj w tym zestawie. Mamy łopatkę i grabki. Grabki z takim śmiesznym sitkiem, a łopatkę naprawdę solidną, jest taką chochlą i tu możemy zrobić naprawdę prawdziwe cuda. Bardzo śmieszne trzymanie, ale wygodne. Kolorowy, mocny plastik, on naprawdę sporo wytrzyma. No i wiaderku, które jest zupełnie spore.
Jest też sitko dodatkowo, a wiaderko można chwycić tak i nabierać piasek, albo chwycić za pałąk i nosić na przykład wodę z morza czy z jeziora. W zestawie, tak samo jak tutaj w tej kaskadzie wodnej jest, zobaczcie, ciężarówka z wywrotką, która na pewno się przyda, i 4 foremki. Taki balon, foremka raz, dwa, trzy, mafinek, o nie, przepraszam, donat i mafinek. No i oczywiście piękny dzbanuszek, który może posłużyć Wam do zrobienia pysznej kawki, no albo nalewania wody tutaj do różnych przedmiotów i pilnowania, aby babki, które wykonacie, miały dobrą konsystencję i proporcję piasku do wody i były po prostu trwalsze. A tutaj dalej, do tego zestawu wielkiej łopaty i grabi, który Wam pokazywałam na początku, z pewnością pasuje taka wielka wywrota, naprawdę ogromna fura w ślicznych kolorach, która przewiezie nawet największe ilości piasku, które tutaj sobie będziecie przekopywać. Bardzo, bardzo pomocna, z pewnością. I największe wiadro ever. Prawdę mówiąc, chyba nie widziałam większego, ale jest bardzo, bardzo elegancko wykonane. A w środku łopatka i grabki z takim bardzo fikuśnym wykończeniem, wygodnym do trzymania. I różne foremki. Mam muszelkę, taką rozgwiazdę. Miałam ananasa, kraba. Oczywiście wszystko jest tutaj, odkształcimy ten kształt kraba w piachu. No i taki śmieszny coś podobnego coś do dyni, co takie płaskie babki pozwoli nam zrobić. No i super ważna rzecz dla każdego budowniczego do wygładzania, taki rodzaj szpachli, bardzo śmieszny i wygodny. Będzie zamek równiusieńki, najrówniejszy na całej plaży albo w całej piaskownicy. Sitko, bardzo śmieszne, bo można je trzymać za taki kwiatek tutaj i przesiewać piasek nawet w ręku. No i oczywiście wiadro gigantyczne też z trzymaniem takim podwójnym, tak samo jak to mało, czyli tutaj możemy chwycić z boku albo możemy chwycić za pałąk. No i na sam koniec, aby zadbać kompleksowo o Waszą aktywność na plaży, mam zestaw paletek, które z jednej strony są przystawkami, w komplecie jest piłka, dwie paletki, a z drugiej strony odbijacie płaską częścią paletki, a łapiecie piłkę właśnie na te przystawki. Zaraz Wam to pokażę. No i zestaw Turbo Bayer nazywa się Hubba Hipcio. I to jest taki patent na to, aby uczyć się nurkować. Beza, co Ty na to? Beziku, tak? Bezik lubi bardzo nurkować i łowi, prawdę mówiąc, te wszystkie te wszystkie stwory, jak nie zdążą tego zrobić dzieciaki. No i mamy robalka, biedronkę, arbuza i ananasa, a z tyłu taki czerpak, taka siatka w kształcie buzi hipopotama, którą możemy też łowić, bo jak wrzucimy do głębokiego basenu albo płytkiego basenu, to po prostu możemy się zanurzyć albo na przykład łapać nogą, chwytać nogą takiego stwora, albo po prostu wziąć siatkę i próbować zgarnąć, albo oczywiście wysłać po to bezę, która z przyjemnością takiego stworka przyniesie. No to zobaczcie, jak te zabawki wyglądają podczas akcji. No i hubba hipcio w pełnej okazałości, bo to są ciężarki, które wylądują na dnie basenu albo jeziora i trzeba je będzie, o tutaj, wyłowić. One sobie będą tak stały, zobaczcie. A tu sławetna paszcza hipopotama, gdzie będzie można je po prostu zgarnąć z dna i łapać. One super tak stoją i te fale w ogóle się wyłaniają. Naprawdę śliczny, śliczny design.